Pokój i dobro, kochani. Dziś jest poniedziałek, dwudziestego dziewiątego stycznia, a ja bardzo serdecznie zapraszam Was na Zielone Pastwisko. Kochani, dzisiaj w Ewangelii Jezus przeprawia się ze swoimi apostołami na drugą stronę jeziora Galilejskiego, do krainy Gerazeńczyków. Kiedy tylko wychodzą z łodzi, natychmiast przybiega do nich człowiek opętany przez ducha nieczystego. Człowiek ten nie jest zły, jest ofiarą złego ducha. Do tego stopnia jest owładnięty przez złego ducha, że zły duch traktuje jego ciało jako swoją własność. Kiedy Jezus pyta, jak masz na imię, to ten człowiek nie przedstawia się swoim własnym imieniem, ale mówi, jesteśmy legion, jest nas wielu. Był on sławny w okolicy. Ludzie pewnie próbowali mu pomóc do tego stopnia, że wiązali mu ręce, ale on rozrywał wszystkie więzy. Zakładano mu kajdany, a on kruszył wszystkie kajdany. Miał w sobie dużo siły fizycznej, ale wcale prawie nie miał siły duchowej i psychicznej. Był zdruzgotany. Rzucał w siebie kamieniami, krzyczał po grobowcach, po górach. Był człowiekiem strasznie zrujnowanym duchowo i psychicznie. Dzisiejsza Ewangelia mówi, że nikt nie był w stanie mu pomóc do momentu, kiedy nie spotkał Jezusa. W tym momencie, kiedy złe duchy rozpoznały Zbawiciela w Jezusie Chrystusie, od razu mm, próbowały w jakiś sposób bronić się, więc wpadły na pomysł, żeby nie wyrzucał ich w ogóle z tej krainy, żeby mogli tutaj pozostać, więc prosiły, żeby wrzucił ich w stado świń. Jezus to zrobił, ale okazuje się, że pomysł był chybiony, znaczy przynajmniej ze strony złych duchów, dlatego że wszystkie poginęły. Patrząc na tego człowieka, można było zobaczyć kumulację złych duchów, które w nim siedziały, ale żeby zobaczyć ogrom tej siły, to trzeba było spojrzeć na dwutysięczną liczbę świń, które biegły rozpędzone i które zatopiły się w jeziorze. Kochani, dla Jezusa nie ma problemu. Ani kajdany, ani żadne więzy, ani nic innego nie jest w stanie poskromić złego ducha, tylko sam Pan Jezus, który ma ogromną siłę, który potrafi sobie poradzić z ogromnym legionem złych duchów. Kochani, Pan Jezus okazał się obrońcą człowieka, że ma w sobie moc, aby wyzwolić człowieka z największego nawet nieszczęścia, z największego zła. Ten człowiek, który kiedyś rzucał w siebie kamieniami, który krzyczał, wrzeszczał, który był niezrównoważony, w tym momencie siedział ubrany, spokojny. Po wyrzuceniu złych duchów ten człowiek proponuje Jezusowi, że chce iść z tobą, chce, chce iść za tobą. Jezus jednak sprzeciwia się, mówi: idź, wracaj do swoich, do domu. Jezus chciał, aby ten człowiek, który stracił swoje imię, odzyskał swoją tożsamość, żeby znów mógł zidentyfikować się z konkretnymi ludźmi, ze swoją rodziną, żeby również ucieszył ich ten widok człowieka, nad którego cierpieniem na pewno ubolewała cała rodzina. Być może w twoim życiu też tak jest, że czasem nie jesteś sobą.
Że czujesz, że tobą kierują jakieś odruchy albo jakieś nałogi. Chciałbyś się tego pozbyć, ale to tak bardzo wniknęło, wsiąknęło w ciebie, że czujesz, że już jesteś zespolony. Zło i dobro w tobie w jakiś sposób tak bardzo przesiąknęło twoją istotą, że przestajesz być sobą. Otwórzcie, kochani, teraz swoje serca, aby to Jezus mógł przyjść i pobłogosławić te wszystkie chore miejsca, które w was są. Oddaj teraz Panu Bogu wszystkie swoje nałogi, wszystkie swoje przyzwyczajenia, wszystko to, co wydaje ci się już, że jest nie do zmiany w tobie. Przyjmij teraz Boże błogosławieństwo. Pan z wami. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Wszystkiego dobrego, kochani. Szczęść Boże, Papa. Do jutra.